Jesteśmy na stoisku Huty Stalowa Wola, gdzie możemy zobaczyć specjalistyczną wersję Rosomaka przygotowaną przez Siemianowice Śląskie. Jest to wóz rozpoznania technicznego. Pojazd został zbudowany na bazie standardowego Rosomaka w wersji bez dodatkowego pancerza, dlatego jest to wersja pływająca. Możemy to zobaczyć po falochronie. Tomku, powiedz mi coś więcej na temat tego pojazdu.
To jest wersja, klasyczna wersja pojazdu. Natomiast ma kilka ciekawych, ciekawych rozwiązań, ponieważ jest to wóz pomocy technicznej. Posiada, tutaj masz z swojej lewej strony, to jest zdalnie sterowane strzelec, stanowisko strzeleckie Kobuz.
Mhm. To jest klasyczny karabin czołgowy, tylko w automatycznej wieży.
Tak, tak, tak. Tak, jest sterowany z wnętrza pojazdu. Za nami znajduje się żuraw, Hiab o czterometrowej, czterometrowym wysięgu, o maksymalnym udźwigu do, do jednej tony. Co jeszcze można powiedzieć o tym, o tym wozie?
Wejdę Ci w zdanie tylko, zarówno Kobuza, jak i Hiaba można używać i sterować nimi z zewnątrz, prawda?
Tak, tak, tak.
Manipulatory i jednego, i drugiego są wyciągane.
Tak, oba, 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 oba systemy, zarówno system uzbrojenia, jak, jak i, jak i system y, dźwigowy, y, posiadają konsole wynośne, które, które można sterować, którymi można sterować z wnętrza, z zewnątrz pojazdu. Co ciekawe, pojazd posiada jeszcze dodatkowy system obserwacji. To są kamery umożliwiające dookólną obserwację.
Tego nie mam w klasycznym Rosomaku.
Jest, ale tutaj akurat steruje tym dowódca pojazdu. Dodatkowo posiada, to jest również wersja bojowa, ona, ona, ona działa w ugrupowaniu pododdziału bojowego Rosomaków, więc posiada, posiada dodatkowe, dodatkowo system opromieniowania, ostrzegania o promieniowaniu oraz wyrzutnie granatów dymnych.
Pokażemy teraz, jak wygląda wnętrze Rosomaka. Mamy tutaj całe to specjalistyczne wyposażenie. Najważniejszą rzeczą jest agregat prądotwórczy. sześć kilowatów mocy wystarczy, żeby zasilić sporo urządzeń potrzebnych do, do naprawy uszkodzonego, zepsutego Rosomaka. Mamy bardzo fajną rzecz, czyli dodatkowe webasto, dodatkowe ogrzewanie, które możemy podłączyć albo tutaj wyprowadzić to ciepło na pojazd, albo jeżeli będzie taka potrzeba, ogrzać dołączany do, do zestawu namiot pneumatyczny, namiot techniczny, tam gdzie będzie na przykład naprawiana jakaś część, silnik, coś takiego. Przejdźmy na początek pojazdu.
Tutaj za nami znajduje się reszta wyposażenia specjalistycznego, w tym między innymi spawarka, ale Tomku, powiedz mi coś na temat tego stanowiska, w którym Ty się znajdujesz.
Siedzę na miejscu dowódcy. Dysponuje on dwoma ekranami. Pierwszy to jest ekran zdalnie sterowanego stanowiska strzeleckiego Kobuz, natomiast drugi to jest ekran systemu dowodzenia i łączności. Dowódca dysponuje także joystickiem do sterowania Kobuzem oraz modułami sterowania systemu ostrzegania i wyrzutniami granatów dymnych oraz łączności wewnętrznej pojazdu.